Jak przesunąć zaplanowany urlop? Przesunięcie urlopu jest możliwe na mocy artykułu sto sześćdziesiątego czwartego Kodeksu pracy zarówno z inicjatywy pracodawcy, z ważnych potrzeb pracodawcy, szczególnych potrzeb, w których obecność pracownika w formie jest niezbędna i nikt nie może go zastąpić, lub z inicjatywy pracownika, również z ważnych powodów. W przypadku, gdy pracownik zwraca się z wnioskiem o przesunięcie terminu urlopu, decyzja należy do pracodawcy. Jeśli jednak podczas zaplanowanego urlopu pracownik będzie nieobecny w pracy z przyczyn usprawiedliwionych, takich jak na przykład choroba, wtedy pracodawca musi przesunąć termin urlopu. Na jaki termin przesuwany jest urlop w takiej sytuacji? W takiej sytuacji strony ustalają nowy termin, zazwyczaj pracownik składa nowy wniosek o urlop. Udzielenie urlopu wypoczynkowego podczas niezdolności do pracy pracownika jest niedopuszczalne, a co za tym idzie, nawet gdyby tak się stało, jest nieskuteczne.